Koszalińscy rowerzyści mogą w końcu się cieszyć z oddanego do użytku single tracka w Koszalinie, który został zrealizowany w ramach budżetu obywatelskiego. Budowa singla wpisuje się w działanie miasta, które są związane z rozwojem infrastruktury rowerowej, poprawą tej infrastruktury oraz zachęceniem ludzi do aktywnego korzystania z alternatywnych środków komunikacji. Myślę, że ten single track, który jest teraz oddany do użytku, doskonale się w tą politykę wpisuje.
Przed nami siódma edycja. Projekty są już zgłoszone i ocenione formalnie i merytorycznie. Mieszkańcy za chwilę będą mogli oddać głos na swój najlepszy projekt. Bądźmy aktywni, głosujmy w budżecie obywatelskim.